Lechia Gdańsk odpada z Pucharu Polski. Wisła Kraków wygrywa dwa do jednego z Lechią Gdańsk. Witam na kanale Dla Piłki i zapraszam na podsumowanie meczu. Generalnie senny mecz, sto dwadzieścia minut na stadionie Wisły Kraków, chociaż końcówka na szczęście elektryzująca i z minuty na minutę akcje nabierały tempa. Ale od początku wynik otworzył Dawid Olejarka dla Wisły Kraków, bardzo dobry strzał. Jeżeli chodzi już o końcówkę drugiej połowy, to zdecydowanie nas rozbudziła dwa rzuty karne podyktowane dla Lechii. Czy słusznie? Pierwszy na pewno. Tak, a jeżeli chodzi o drugą jedenastkę, to myślę, że ile jest osób, tyle jest po prostu opinii. Karne oczywiście dla Lechii Gdańsk starał się wykorzystać Luis Fernandez, były zawodnik Wisły Kraków. Pierwszy karny nie wykorzystano, obronił go Kamil Broda. Wydawało się, że Biała Gwiazda dowiezie ten wynik. To kolej według sędziego zachował się nieprzepisowo i sędzia Jarosław Przybył podyktował kolejną jedenastkę, która okazała się celna i bramkarz Wisły był bez szans, czym Fernandez zapewnił dogrywkę. W dogrywce Lechia już nie miała tyle argumentów, zdecydowanie tam prezentowała się lepiej Wisła. Tam Baena zachował się jak lis pola karnego i dobył piłkę po strzale Rodado. Uważam, że wygrała drużyna lepsza. Lechia miała zdecydowanie lepszą drugą połowę, ale to Wisła była na przestrzeni całego spotkania bardziej konkretna. Ostatecznie Wisła gra dalej. Dziękuję za oglądanie tego materiału. Cześć.